Cześć, ja nazywam się Mateusz Grzeszczuk, słuchacie właśnie podcastu Podróż bez Paszportu. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć o świecie, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj na kanale jest ze mną już myślę, że znany tym osobom, które słuchają podróży od dawna, Krystian Łukasik z Polskiego Instytutu Ekonomicznego, również Wydział Socjologii, Uniwersytet Warszawski. Dzień dobry.
Cześć, miło Cię widzieć po przerwie.
Tak długo, dużo się zmieniło również na rynku kryptowalut, walut cyfrowych, a tym się zajmujesz również zawodowo. Chciałbyś mieć bitcoina sam osobiście albo jakąś z walut? Myślałeś o tym kiedykolwiek?
Wiesz co, kiedyś nawet miałem parę lat temu i udało mi się na tym nie stracić, co całkowicie przypisuję przypadkowi, ale w tym momencie absolutnie nie, z różnych przyczyn, po części ideowych, a po części takich, że no, jest to bardzo ryzykowna inwestycja, ja chyba nie lubię tracić pieniędzy.
Przepraszam, że cię dopytam, a co to za idee, które wskazują na to, że nie warto wejść na rynek kryptowalut?
Wydaje mi się, że z kryptowalutami idzie cały taki bagaż ideologiczny, właśnie bagaż po części indywidualizowania odpowiedzialności, że to teraz ja nie potrzebuję żadnych pośredników, ale sam zarządzam swoimi finansami, podczas gdy ja bym wolał żyć w społeczeństwie, w którym to zaufanie do instytucji jest budowane. To znaczy ja się nie obawiam, że mój bank moimi oszczędnościami na jakiejś dźwigni gra na instrumentach pochodnych. Ufam mu, że tego nie robi i jeszcze nigdy nie straciłem swoich oszczędności. Natomiast ludzie, którzy je mieli na giełdzie FTX, tej, która upadła, która była postrzegana za właśnie taką bardzo stabilną i bezpieczną, właśnie z tego powodu te pieniądze stracili. Więc tak, chyba do tego to się sprowadza.
Czyli rozumiem, że to nie tylko pieniądz, ale cała ideologia, nazwijmy to współczesną sektą, niektórzy by mogli tak powiedzieć.
No, patrząc na niektóre posty czy komentarze osób entuzjastycznie podchodzących do kryptowalut, jest to trochę sekta.
Sekta, która pogrąża się dzisiaj w żałobie, płaczu. Jakie emocje w kręgu wąskim?
Dobre pytanie. Kurczę, wiesz co, nie wiem, bo aż tak dużo nie obcuję z ludźmi, którzy są bardzo entuzjastycznie nastawieni do kryptowalut. Z tego, co zauważyłem, to wciąż jest tam dużo wiary i nadziei, to znaczy tym ludziom wydaje się, że to jest jakiś moment oczyszczenia, co też tak w ogóle brzmi sekciarsko, ale właśnie oni tak o tym opowiadają, że teraz kryptowaluty oczyszczają się z tych złych aktorów i już niedługo wszystko będzie super na tym rynku, jak ci źli gracze zostaną wyeliminowani, więc Wydaje mi się, że dużo żałoby tam nie ma, wciąż wiara jest silna.
Wiara jest silna. Ostatnie wydarzenia. Ja przyznam, że na kryptowalutach się nie znam, więc proszę też wybaczyć banalność niektórych stwierdzeń, aczkolwiek obserwuję to, co się dzieje na świecie. Czy giełda FTX to jest ta giełda, którą powinniśmy najbardziej obserwować w związku z upadkiem, tak? Dobrze rozumiem to, co się ostatnio wydarzyło.
Dokładnie tak. To, co się wydarzyło w listopadzie na przestrzeni ostatnich tygodni, to właśnie upadek tej giełdy, która była, no tam różnie się podaje, drugą, trzecią, największą giełdą kryptowalut na świecie. No ale mimo braku tej pierwszej pozycji była właśnie postrzegana jako ta najlepsza, najbezpieczniejsza. I ona przez z jednej strony różne zaniedbania i ryzykowne zachowania właściciela została doprowadzona do bankructwa, ale w tym też bardzo, bardzo dużo pomógł największy konkurent FTX, czyli giełda Binance, które swoją drogą kiedyś się przyjaźniły, natomiast po pewnym czasie ta giełda FTX zaczęła chodzić po Waszyngtonie i lobbować za taką regulacją kryptowalut, która by im dużo dawała, ale konkurentom bardzo utrudniłaby życie. No i to się bardzo nie spodobało tej giełdzie Binance, największej, która jest ich konkurentem. I gdy portal CoinDesk, taki bardzo popularny portal z informacjami o kryptowalutach, opublikował taki raport, z którego wynikało, że ta giełda, która upadła FTX, ma ścisłe powiązania z takim funduszem inwestycyjnym, którym zarządza właśnie ten sam właściciel i że on inwestuje w tym swoim funduszu pieniędzmi tych ludzi, którzy mają je na tej giełdzie i je przegrywa, no to to wzbudziło na tyle dużo kontrowersji, że ta ich konkurencyjna giełda uznała, to jest moment, kiedy oni są słabi, atakujemy, i wykorzystali tę sytuację i sprzedali te tokeny, te aktywa, które mieli na giełdzie konkurenta naraz jednocześnie 500 milionów dolarów w tym celu, aby osłabić kurs akcji konkurenta, i to się świetnie udało, to im bardzo dobrze wyszło, bo faktycznie on tam na przestrzeni tygodnia spadł o 90%. No i oczywiście ta giełda FTX próbowała się jakoś bronić i mówiła, no dobra, dobra, nie sprzedawajcie tego na rynku, my to od was odkupimy. Ale oni twardo powiedzieli, że nie, upłynnili to, kurs spadł, no i zanim jak taki duży gracz się tego wyzbył, wszyscy inni poszli i te tokeny zaczęli sprzedawać. No i to też ciekawe było obserwować, bo oni się tak trochę przerzucali na Twitterze, no to znaczy tutaj prezes Binance mówi, że już nie ma między nami miłości i jak chodzicie, żeby lobbować przeciwko nam, no to teraz się doigracie, a na koniec całej tej historii sam Bankman, prezes giełdy FTX, napisał na Twitterze, co prawda nie po nazwisku, ale wiadomo, o kogo chodzi, napisał takiego tweeta, gratulacje sparring partnerze, świetnie rozegrane, wygrałeś.
Więc to też jest trochę przykre, że pokazuje, że dla tych miliarderów kryptowalutowych jest to jakaś gra, no ale koniec końców milion użytkowników straciło w sumie miliard dolarów. No więc konsekwencje tych ich gierek i takich przepychanek, trochę jak w serialu Sukcesja, no są poważne i realne.
Sukcesja tam rzeczywiście wszystko, wielka intryga, jeden z lepszych i moich ulubionych seriali. Finalnie bohaterom udało się niektórym stanąć na nogi giełdom różnym, bo rozumiem, że powiedzieć rynek kryptowalut to nic nie powiedzieć. Tam wewnątrz są różne przestrzenie, które walczą również o swoje wpływy tak naprawdę, która będzie ta największa, ta, która przyniesie najwięcej funduszy tym, którzy wchodzą w ten świat.
Dokładnie tak jest. No i to jest też trochę sposób, w jaki entuzjaści kryptowalut odbijają te zarzuty, że to wszystko oszustwo i ludzie na tym tracą. Oni właśnie mówią, hej, kryptowaluty miały być takim systemem właśnie bez tych pośredników, że my sami mamy u siebie na komputerze te pieniądze i nikomu ich nie zawierzamy. No ale to było trudne technicznie i ludziom się nie chciało wchodzić w meandry kryptografii, żeby te pieniądze trzymać u siebie, więc woleli po prostu podpiąć kartę w jakiejś giełdzie kryptowalutowej i tam sobie kupić te bitcoiny i nimi handlować. I większość ludzi tak robiła i to właśnie sprawiło, że się rozrósł taki rynek tych kryptowalut. Powstały duże giełdy, powstały fundusze inwestycyjne, no i przez to, że one są dużo mniej regulowane i nadzorowane, no to dochodziło tam do wielu ryzykownych rzeczy, do których na Wall Street nie mogłoby dojść. No i właśnie widzimy teraz tego konsekwencje, no to znaczy sam Bankman chciał być sprytny i pomnażać swoje miliardy, ale gdzieś potknęła mu się noga, ktoś to jeszcze umiejętnie wykorzystał, no i bodajże tam on chyba był wart w szczycie swoim 16 miliardów, to to wszystko wyparowało w mgnieniu oka, no to znaczy tam chyba został mu miliard, no wciąż nie mało, ale no tak złego tygodnia <laughs> to mało kto miał, żeby stracić w tydzień 15 miliardów.
Mówię sporo. <laughs>
Nie no, sporo, bo to też wiesz, jest jakieś tam 90% jego majątku. No i to nie koniec kłopotów, no teraz to, co się zmieni, to to, że ci kongresmeni w Stanach Zjednoczonych spojrzą na to i zobaczą, hej, coś tu jest bardzo nie halo, w sensie jak ta giełda, którą my uznawaliśmy za stabilną, po części dlatego, że właściciel był Amerykaninem, a największy konkurent ma korzenie chińskie, więc trochę mniej im ufano. No, to jeżeli właśnie na tej giełdzie doszło tak szybko do tak dużej tragedii i nikt się tego nie spodziewał, no to może musimy jakoś na to zareagować. I faktycznie w przyszłym miesiącu gdzieś chyba wyszedł taki news właśnie, że zaczną się przesłuchania przez różne komisje Sama Bankmana i już się mu zaczynają przyglądać Departament Sprawiedliwości, SEC, czyli amerykański odpowiednik Komisji Nadzoru Finansowego, więc no jego kłopotów to tylko początek, no i też pewnie jakiś początek końca epoki kryptowalut, prawda? W takiej epoki, gdzie wszystko było można i sobie graliśmy na takim dzikim zachodzie, kto był sprytniejszy, mocniejszy, ten wygrywał, no a inni tracili.
Chciałem cię zapytać, jakie właściwie dzisiaj, bo wspomniałeś o Amerykanach, ale jakie podejście, czy można mówić o jakimś spójnym podejściu rządzących na świecie, globalnych graczy, Indie, może podejście rosyjskie, chińskie do tego, co się dzieje na rynku kryptowalut? Oczywiście najbardziej popularny przykład, nawet pojawił się odcinek na kanale o prezydencie Salwadoru, ale to jest oczywiście ewenement, może jeszcze Argentyna, o ile dobrze pamiętam, miała takie podobne pomysły, kraje Ameryki Łacińskiej. Gdybyśmy ocenili, jaka jest atmosfera wokół tego.
No to jest dobre pytanie, ale wydaje mi się, że nie można, bo mało jest takich kwestii, gdzie faktycznie mamy globalne porozumienie, a co dopiero na tym rynku kryptowalut, który po pierwsze jest nowy, po drugie jest taki bardzo niematerialny, w sensie ta giełda Binance, ona nawet nigdzie nie ma siedziby. To wszystko się dzieje w internecie, więc no te regulacje się wykształcają. Jest coś takiego jak Brussels Effect, to znaczy gdy Unia Europejska się za coś mocno i porządnie weźmie i wdroży na przykład takie RODO, to to po pewnym czasie się staje standardem na całym świecie, bo po prostu tym dużym firmom, no jak już tutaj się przystosowaliśmy, no to bardziej się opłaca mieć to wszędzie niż różne polityki w różnych krajach. Więc na ten moment czegoś takiego nie ma, no ale być może przez ten upadek tej dużej giełdy FTX coś takiego będziemy mieć w przyszłości.
Kryptowaluty też skłaniają coraz bardziej rządy państw do tego, żeby mieć cyfrową wersję własnej waluty. Jak kto jest dzisiaj na czele tego peletonu? Chińczycy?
Nie jestem w stanie ci odpowiedzieć na to pytanie kto, ale faktycznie jest taka tendencja, że banki centralne zaczynają wytwarzać swoje te cyfrowe waluty. Być może właśnie trochę w odpowiedzi na to i przez taki lęk, że hej, tu nam się wytwarza jakiś alternatywny system finansowy, może powinniśmy jakoś zareagować i mieć jego swoją wersję. No tylko ta jego wersja, i to też mówią entuzjaści kryptowalut, jest bardzo daleka od tego, czym kryptowaluty miały być. Jest taką rozwodnioną wersją, która jest bardzo scentralizowana i być może będzie no właśnie jakimś takim troszkę nowocześniejszym cyfrowym pieniądzem, ale nie wiem do końca, czy to są jeszcze kryptowaluty. My z tego co wiem, czegoś takiego jeszcze nie mamy, ale nie wiem, czy trwają nad tym prace, mówiąc szczerze.
Czyli w przyszłości, podsumowując też to, co mówisz, możemy się spodziewać takiej dyskusji wewnątrz świata kryptowalut, co tak naprawdę nią jest, a co nie.
Tak, pewnie tak. No i pewnie jakiejś dyskusji, co musimy zrobić, żeby odbudować zaufanie, no bo na tych giełdach kryptowalutowych no też chciały zarobić Venture capital, banki, Wall Street i oni dużo w to inwestowali i teraz bardzo dużo stracili i być może doszło do nich, że no, że jednak to, że no może podjęli za duże ryzyko, może nie warto w to wchodzić, choć obiecuje to duże i szybkie zyski, to mimo wszystko jest na tyle niebezpieczne, no, że no nie wiem, no nie chcielibyśmy sami zrazić do siebie opinii publicznej i wyobrażam sobie, że taki no, SoftBank nie chciałby być kojarzony z tak wielkimi porażkami jak FTX. No ta giełda była warta 32 miliardy, no więc wydaje się, że tak duże podmioty no nie mogą zniknąć w tydzień. A okazało się, że jeżeli żadnych zasad nie ma, no to mogą, bo z tyłu na zapleczu tego wszystkiego dzieją się rzeczy, o których się Wall Street nie śniło i nawet w niedawno opublikowanym wywiadzie sam prezes giełdy FTX powiedział, że to nie jest tak, że oni po prostu wzięli pieniądze klientów i włożyli je w fundusz inwestycyjny i je przegrali. Nie, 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 to nie było takie proste. Tam się działo na tyle dużo skomplikowanych różnych operacji finansowych, że oni już przestali to śledzić, przestali to rozumieć i co się tak naprawdę wydarzyło, no to doszło do nich, jak już to wszystko upadło, więc no to też jest jakaś, prawda, czerwona flaga, że coś tu nie gra w takim razie, jak sam prezes nie do końca rozumie, co oni robią.
Tak jest, Krystian Łukasik dzisiaj w komentarzu na temat świata cyfrowych walut. Bardzo dziękuję i do usłyszenia.
Również dziękuję.
I to już koniec na dzisiaj. Zapraszam na profil podcastu Podróż bez Paszportu na Facebooku, Instagramie i Twitterze. Zachęcam też do wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite oraz Buy Coffee. Do usłyszenia.